Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Drwal Rębajło i witam was w nowym gameplayu z przygody z pewnej nocy w Karazhanie w Hearthstone'ie. Jest to już ostatnie skrzydło, jakie nam zostało. W końcu udało nam się dojść do Iglicy, czyli do najwyższego piętra wieży Medivha Karazhanu i w końcu zobaczymy, co tam na nas czeka na własne oczy. Tak. Dobra, no to wchodzimy w grę i jesteśmy. Proszę bardzo, czeka nas iglica. Otwieramy. Trochę mi zajęło zebranie golda na to, <laughs> na to skrzydło, ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego od razu.
W końcu dotarliśmy na szczyt wieży. Odszukaj właściwy portal i sprowadź z powrotem Medivha.
Okej. Widzimy tutaj już na dzień dobry właśnie tego smoka. Neferspite'a. Neferspite, tak się nazywał po angielsku chyba, a po polsku z tego co wiem ma dosyć groteskowe tłumaczenie, ale do tego dojdziemy. Pierwszy boss.
Hmm. Goście z przyjęcia w komnatach mistrza! Wynocha!
Chyba troszkę dam ciszej muzykę, co? O. Tak, pierwszy boss, czyli Widmo Arana. Widmo Nailasa Arana, czyli ojca Medivha. Kto widział mój odcinek o Medivie, ten wie. Hehehe. Mm, dobra. A weźmiemy Huntera. E, tak, to jest ojciec Medivha. E, a, niedawny, ta, wcześniejszy arcymag, e, który po prostu oddał życie za Medivha, kiedy widział, że jego syn aż dosłownie tryska energią, tak? Po prostu miał za dużo magicznej energii, on chciał mu jakoś pomóc. No i ta energia go zabiła. Właśnie Arana. I teraz siedzi w Karazhanie. Jego udręczona dusza siedzi w Karazhanie i nawiedza to miejsce.
Rexar kontra Widmo Arana!
Mhm.
Już ja was nauczę szacunku!
Niech rozpoczną się łowy!
No, mamy całkiem ładne rozdanie. Akceptujemy. Tak, z tego co wiem, tutaj w Hearthstone nie jest wspomniane o tym, że on jest ojcem Medivha. Nic o tym nie ma ani słowa.
Żadnej głośnej muzyki w mojej wieży!
A, poznaj Arana, marudnego ducha.
Mhm. No właśnie, tu jest określony po prostu jako marudny duch. E, ja się domyślam, że to jest po prostu... Mm, autorzy Hearthstone'a nie chcieli jakoś zasypywać e, informacjami graczy, tak? Nie chcieli od razu powiedzieć, no ten jest tym, ten jest tamtym, słuchaj. Musisz wiedzieć, kto jest kim, tak?
Nie jestem jakimś tam błaznem!
Nie. No właśnie.
Jestem Nilas Aran!
Tutaj on po prostu mówi, że jest Nilas Aran, marudny duch, end of story, tak? A jak ktoś zna już fabułę dokładniej, to wie, o co chodzi tak naprawdę. No. Ale dzięki temu, że autorzy Hearthstone'a nie zdradzają wszystkiego, to ja mam pole do popisu w moich filmach, tak? Także... Hmm. No ja zrobię tak. Co by mi go nie zabił od początku.
Gotowe.
Płońcie, łobuzy!
Coś takiego. Ciekawy sekret. No nie, ja. <laughs> On ma jakąś zdolność widzę fajną. Mhm. Obrażenia zaklęć plus trzy. W porządku, rozumiem. Rozumiem. E, tak. Zdecydowanie. Jejku. To nie będzie takie łatwe. Że w końcu jakaś ciężka walka w tej...
Smoki wyżarły wszystko z bufetu i teraz ostrzą sobie zęby na murloki.
Oj, biedne murloki.
Nasz pan jest potężny, a ja także dysponuję mocą.
No, mniej więcej kalka jego tekstu z, z, z World of Warcraft. Tylko tam po prostu mówił bezpośrednio, tak? Mój syn jest potężny, tak? E, ale ja także jestem dosyć mocny. Więc tutaj jest wszystko uproszczone, jak widać, ale cóż. O, do sekretów też to się... E, też to dotyczy, okej. Dobra. Pięć obrażeń, nieźle. Tak trzymać. To ja może jeszcze jeden sekret wrzucę. Tak? Tu, tu, tu i to. No i już pograne zaraz. Ja! Dobra, mamy go. Okej. W porządku. No, nieźle, było blisko. Podejrzewam, że na trybie heroicznym to ten boss naprawdę daje w kość.
Portal jest pokój obok. Przybyliśmy w samą porę.
Okej. Okay. Fajne nagrody. Te szpony dla szamana są zwłaszcza fajne. Nie sprawdziłem jego emotyka, ale nie wiem, czy mówi coś ciekawego. Z tego co wiem, to tam coś takiego też się darło. No trochę szkoda, że go tak właśnie spuścili bardzo w Hearthstone, ale trudno. Lecimy dalej, kolejny boss.
Otchłarion sprawuje pieczę nad wszystkimi portalami w Karazhanie.
O właśnie.
Musimy mieć jego urządzenie sterujące.
Otchłarion. Powiem tak, mm, szukając jakiegoś fajnego spolszczenia nazwy y, Netherspite, Ostatnim, na co bym wpadł, byłby Otchłarion. Naprawdę. Serio. Ale cóż, daj twojemu bohaterowi plus trzy do ataku w tej turze. No to może weźmiemy... No wziąłbym tego wojownika, ale wezmę tego wojownika. <laughs> Tak czy inaczej. Bo ten mój C'Thun Warrior jeszcze nie jest dopracowany do końca.
Garrosh kontra Otchłarion!
Mhm.
Kto zakłóca moje badania?
No przynajmniej mówi. W przeciwieństwie do smoka, którego mieliśmy w poprzednim skrzydle, który tylko się darł na nas bez sensu.
Zwycięstwo albo śmierć!
Lubię, jak bossowie coś mówią właśnie, jak można z nimi jakiś właśnie dialog taki przeprowadzić na jakieś easter eggi, bo to nadaje smaczku całości. Jejku, takie straszne rozdanie. Ktoś mi dzwoni do drzwi. Uno momento.
Te promienie wzmacniają smoka. Zablokuj je stronnikami.
Za chwilę. No i oto jesteśmy z powrotem. Na, na szczęście w przygodach nie ma limitu czasowego naszej tury. Możemy trzymać ją ile nam się chce. I bardzo dobrze, bo po co się spieszyć. Co tu mamy? Błękitny portal. Mhm. Czerwony portal. Wow, nieźle. Czyli on będzie nas bił w twarz. W porządku. Jakoś to wytrzymamy. Chyba. Hmm. Czy ja mogę ten portal może jakoś... Nie, to nie jest stronnik. Nie jest stronnik, nie ma ataku. Więc nie. Tak zrobimy.
Tyle światów, tyle wiedzy do zdobycia.
No właśnie, z tym smokiem była jakaś taka ciekawa akcja w World of Warcraft. On istotnie siedział na samym szczycie tej wieży i coś tam kręcił z tymi światami, tak? Z tymi portalami. Coś, coś, coś takiego właśnie robił, więc... Ciekawa rzecz.
Moje eksperymenty! Nie dotykać!
A, to tak trzeba zrobić, ale spoko!
Przestań majstrować przy portalach. Modulacje przepływu są idealnie zestrojone.
Jasne.
Powiedz nam, za którym jest Medivh.
Właśnie, dawaj. A fajnie, a to widzę, że to tak działa właśnie w bardzo fajny sposób. To okej, okej, tak mogę grać, tylko w niego traf. W porządku. Nie o to mi chodziło. A, tak. Aha. To teraz trzeba w drugą stronę pójść. Tutaj. Ciach.
Wracać do roboty!
No, mogłem tego rzucić, trudno. Rzucę ją teraz.
Pancerz jak ulał.
Witaj. Rzucasz wyzwanie smokowi w jego pracowni?
Jasne.
Witaj. Rzucasz wyzwanie smokowi w jego pracowni?
Okej, nic więcej nam nie powie. Przynajmniej nie ma tej furii wichru, więc o tyle dobrze, tak? Teraz my mamy ją. Mhm. Ja w porządku, teraz jego wrzucimy i już, już zaraz go skończymy. Eee, to widzę, fajne jest. Znacznie bardziej, już widzę, że to skrzydło mi się znacznie bardziej podoba od e, poprzedniego. Jakoś tak jak poprzednie nie do końca mi podpadło.
Idź lepiej bawić się na przyjęciu i zostaw moje portale w spokoju.
Oj nie.
Potrzebujemy tych portali. Goście zaczynają wrzucać księgi do puli many.
<laughs> Okej. W porządku, już go i tak mamy. Ciach. To. Możemy jeszcze to zrobić. O, elegancko. Zrobimy tak. I już koniec.
Koniec jest.
To bardzo fajne. To było bardzo fajne.
Rzucasz wyzwanie smokowi w jego pracowni?
Koniec. Brawo!
Dobra nasza. Niech no tylko sobie przypomnę, jak to działa.
<laughs> Okej. Okay. Historyczka od Huariona. Ten jest fajny. Ten smok jest spoko. I ostatni, Medivh.
Udało się. Otwórz portal i rozkręćmy tę imprezę.
<laughs> Tak, Mor jest taki imprezowy, zwłaszcza po śmierci. A... Dobra, to co? Otwieramy ostatni boss i... Wezmę solidarnie maga. Tak, i idziemy uwolnić Medivha z zakusów złego księcia Malchezara. Gdzie on go porwał, to do końca nie wiem. Myślę, że do samej wirującej pustki, ale kto wie.
No, nareszcie.
Tak, nareszcie.
Nazra będzie władać tym nędznym światem! Oj, nie ten portal. Pokonaj ją, żebym mógł spróbować ponownie.
Powiem szczerze, że sprawdzałem tą babkę. E... I chyba nikogo nie zdziwi to, kiedy powiem, że ona jest w sumie nikim.
Na kolana przed hordą!
<laughs> Serio, nie ma jej w historii. Ona jest znikąd, tak? Skądś tam, nie wiem, może z jakiejś alternatywnej rzeczywistości. Nie mam pojęcia, ale w historii jest nikim, więc tu nie ma się co doszukiwać jakiegoś podłoża fabularnego.
Przepraszam, zajmij się tym, a ja tymczasem rozgryzę sterowanie.
Hmm, przy Orka trzy dwa. No, co jest? Czyż mi disconnect? Nie, naprawdę. To jest dosyć, swoją drogą, dosyć dziwne, że żeby grać w singlu w Hearthstone'ie, no a, jasne! Nastąpiło rozłączenie, mój cudowny drewniany internet znowu dał popis. No cóż, trzeba poczekać. Ale jak mówiłem, to jest dosyć dziwne, że żeby grać w singlu w Hearthstone trzeba i tak mieć połączenie z netem. Nie mogliby tak zrobić tak, że wiecie. Graj se pan! Tak, rób sobie te przygody na, nawet bez internetu. To było fajne. Dobra, jesteśmy z powrotem. Okej. No tak, to już jest z netem, tak? E, nawet z najlepszym, a z najgorszym, czyli moim zwłaszcza.
Czarnorękiego!
Za czarnorękiego, czyli za Blackhanda. Hmm.
Witaj, bratnia duszo poszukująca prawdy.
Nazra tyś miażdży!
Yeah, super. Mm. No to ta babka chyba jest po prostu jakąś przyboczną Blackhanda, tak? Czyli czarnorękiego. E, niewiele więcej mogę o niej powiedzieć. No powiedzmy, że nie chcę zbyt marnować stronników na nią, bo jakby wiem, co się będzie działo, tak? Dalej. Dlatego, hmm, ale no tego jednak musimy wrzucić, sorry. Inaczej nie, tego nie wygramy. Uh-huh. Okej. To możemy zagrać. To też możemy zagrać. I w sumie możemy ją już dokończyć, chyba bijąc tylko <laughs> umiejętnością specjalną.
A, tyle portali. Ciekawe, co jest za tym.
O nie.
O, to świat macek.
<laughs> Świat macek.
Tego zdecydowanie nie chcemy.
Trafiliśmy na japońskie porno. Yikes! Mm, chyba jednak mogłem się wysilić i użyć czegoś, czegoś konkretniejszego na nią. No nic, dobra. Mam nadzieję, że nas nie ubi... No nie! Co z... Dobra.
Nie na mojej warcie.
Okej. Udało się. Teraz Malchezaar.
Znakomicie. Przekonajmy się, czy ten jest właściwy.
Mhm. Siema.
Przywołaliście mnie do Karazhanu. W samą porę na imprezę.
Jasne. I Medivh.
A, gość, zajmij się proszę tym demonem. Ja muszę prowadzić przyjęcie.
No cudnie.
Proszę, możesz pożyczyć mój kostur. Za jego pomocą można kontrolować portale. Tylko go nie...
No spoko, w sumie Khadgar i tak... E, i tak dzierży Atiesh normalnie, więc e, wszystko się zgadza, tak?
Z drogi, głupcze!
Hmm, co to w ogóle jest? Porzucenie zaklęcia przez stronnika o tym samym koszcie. W porządku! Dobrze! Dobrze. Hmm, to nie wiem, czy teraz zaklęcie. Nie, no dobra. Niech będzie doktor Boom. Ciach, ciach, ciach. Dobra.
Słyszę muzykę, Medivhy, karazańska noc!
Co? <laughs> Okej.
Z radością
Jakiś błąd się zrobił, patrzcie, on ma minus dwa.
śmierć.
O kurczę. Gehennal. No. On przywołuje takich panów. I, i, i oni nigdy nie byli zbyt przyjemni. Róbmy to.
Jestem mistrzem tańca!
Róbmy to. Elegancko. Au, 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 au.
Mierzycie się nie tylko z Malkezarem, ale także z legionami, którymi przewodzę.
Tak. Tak. No on używa...
Prostaczkowie! Czas to ogień, który was strawi!
W porządku, w porządku. Dosyć mocny. Fajnie. Fajnie, że... Nie, ty świnio. Fajnie, że ma naprawdę ciekawy zestaw swoich zdolności. Tak, stanowi jakieś wyzwanie dla nas w tym momencie. To jest bardzo spoko. Już tego oczekujemy od ostatniego bossa, tak, żeby trochę nas skopał jednak, nie? Ale o, elegancko, super, dobra. No to, że tak powiem, jesteśmy ustawieni. Byleby się nie dać ubić zbyt łatwo.
Pokaż, na co cię stać!
Mhm.
Menażeria jest
Jest! Dobrze! Prowokacja!
dości.
Tak trzymać! Już myślałem, że zostajemy w tyłek, a by mi się to nie spodobało. Dobra, to mamy szansę teraz to przetrwać jakoś w końcu. Serio, mogło być źle, mogło być nieprzyjemnie, ale jest, nie, nie jest źle. <laughs> Hmm, okej. Okej, to teraz już, teraz już powolutku, sukcesywnie i do przodu. Zdejmujemy ich. A, no tak, już nie mamy kosturu, Medivha. Mm, no dobra.
Elegancko. E, to już jest luz, już jesteśmy ustawieni. Już nic specjalnego nam nie zrobi. Z jedną kartą zwłaszcza. Nie wiem, co musiało mu, by mu spaść, żeby nas, e, żeby nas ubić. E, już w porządku. Bijemy, bijemy. Mhm. Odpalamy to. No, przywołamy sobie jeszcze więcej kopii naszych stronników. A dobra, misplay. <laughs> Mogłem wrzucić najpierw gnoma. Trudno. I wchodzimy. Go face. Ciach. Mhm. Okej, pozamiatane. Że tak powiem. Koniec! Cudownie! <laughs> Prosteczkowie. Dziękuję.
Dobra robota.
W porządku.
Dalej! Czas na przyjęcie!
Tak, czas na przyjęcie. Odwaliliśmy oczywiście brudną robotę. E, musieliśmy się przebić przez wszystkie piętra twojej goddamn wieży. A ten się teraz idzie bawić. O, wiadomo, zwykle niestety musimy pełnić rolę paroba w tych przygodach. <laughs> O, to jest fajna karta. To jest fajna karta bardzo dla czarnoksiężnika. E, długo czekałem, żeby właśnie poważnie myśleć nad czarnoksiężnikiem na discardzie i teraz w końcu poważnie myślę. I to też jest dobra karta. Mhm. Te portale w ogóle, te karty por- portalowe podobają mi się. Są bardzo sprytnie zrobione. I nagrody. Iluzjonistka purpurowych. Eee, purpurowi, czyli Violet Eye. To była taka organizacja założona wewnątrz Kirin Toru, która miała właśnie śledzić Medivha, tak? Miała odkryć jego sekrety, co on takiego tam wyczynia w tej swojej wieży. No jak wiemy, kiepsko im to szło. Tak naprawdę niekoniecznie cokolwiek odkryli. Dopiero Khadgarowi udało się dowiedzieć, że, że, że jest on strażnikiem Tirisfal i kilku innych rzeczy, więc w sumie they had one job! <laughs> A i tak to im się nie udało. Następny książę Malchezaar, bardzo fajna karta. W sumie ostatnio go nagminnie widzę na, na rankedach. Naprawdę wielu ludzi go używa. No, ma fajny efekt, no nie oszukujmy się. Pięć legend w talii gratis. To jest fajne, bo raz, że legendy, a dwa po prostu dostajemy więcej karty, więc na jakimś takim na taliach, na mieleniu kart to jest naprawdę przyjemne. No. A przy okazji to jest kolejny bohater nowego odcinka Legend of Warcrafta.
I strażnik Medivh. Też fajna karta. To dość groteskowe, że mamy i bohatera Medivha, i legendę Medivha. A to co się dzieje, jak gra się e, <laughs> tą kartę na Medivhie, na, na, na skórce Medivha. Tego jeszcze nie wiem, bo sam go nie mam. Ale w przyszłości zobaczymy. E, karta sama w sobie jest fajna. A ciekawy efekt, ten, ten kostur jest spoko, zwłaszcza właśnie dla talii, które operują dużo na zaklęciach, czyli właśnie magowie, szamani i tak dalej. Wyzwania klasowe, to już swoją drogą. No i koniec! Udało się!
Udało ci się. Nie mogę uwierzyć, że przyjęcie rozpoczęło się o czasie.
Mhm.
Możesz przyjechać za tydzień.
Zapisujemy screenshota.
Medivh ma urodziny. Przydałaby się pomoc.
Ha, ha, co tu można powiedzieć? O, tutaj widzimy właśnie e, Malchezara jako D J-a <laughs> na całej imprezie. O, reszta sobie tutaj tańczy, tych właśnie postaci, które spotkaliśmy podczas tej przygody. Medivh sam tutaj wywija na parkiecie. No wiadomo, to jest, a, to jest luźne bardzo nawiązanie do fabuły z Warcrafta, tak? Cały Hearthstone jest luźnym nawiązaniem do fabuły. Jest troszkę takim nabijaniem się z tego, więc nie można tego brać dosłownie, że hej, jak to Medivh najpierw robił imprezy, a później przywołał orków i chciał zniszczyć świat. Nie. To jest, wiadomo, trzeba mieć dystansik. Cały Hearthstone polega właśnie na takim dystansie do, do całości i to jest fajne w tej grze. E, Okej, słuchajcie, to, to by było na tyle. Przeszliśmy cały Karazhan w końcu. Udało nam się całą przygodę przejść. Ogółem myślę, że mi się bardzo podobała. Bardzo, bardzo fajna. Fajne jest to takie luźne podejście, imprezowe klimaty, ciekawi bossowie, mieliśmy Medivha, mieliśmy te demony, mieliśmy już kilka innych fajnych rzeczy, więc tak. E, ja jak najbardziej Karazhan propsuję i myślę, że wam też się spodobało. Piszcie w komentarzach właśnie, co wy, jak odebraliście tę nową przygodę. Czy była fajna dla was, czy może poprzednie były lepsze? Jakie jest wasze zdanie? Piszcie. A ja co mogę powiedzieć? No wygląda na to, że w kwestii gameplayu z Hearthstone'a zostały nam jeszcze poziom heroiczny, bo wyzwań klasowych nie ma co. To jest małe piwo, nie? Czy się tego podejmę, tych heroicznych? Zobaczymy, czy znajdę czas. Zobaczymy, czy znajdę chęć, czy znajdę siły i umiejętności. Bo przyznam się szczerze, że żadnego jeszcze, żadnej przygody nie przeszedłem na heroicznym. Haha, so lame! E, więc tak to wygląda. Ale priorytet mają oczywiście legendy Warcrafta. Oczekujcie następnego odcinka jeszcze w tym tygodniu i do zobaczenia. Na razie.